Cześć, to ja, Alex. Dzisiaj mamy w karnecie legendarnego dropa i to. To zaczynamy. Najpierw to. Czekajcie.
Play nice, everyone.
Emotki. Dobra. I legendarny drop. Dobra, to jedziemy z tym. Otwieramy dropa legendarnego. Legendarny drop. Dobra, lecimy, otwieramy. No ja nie mogę. Zebranie do Nity, naprawdę.
Oh, did I smell tuna?
Czekajcie. Dobra, to wiecie co? Jeszcze wam powiem szybko na klubie. Jestem sam. Mój klub się nazywa Same Sigmy i Bossy Alex siedem. Zapamiętajcie tą nazwę. No i będę się chyba z wami żegnać, nie? A więc trzy, dwa, jeden, pa! Wiecie? Ale bo trochę jeszcze się z wami nie żegnam. Jesz- jeszcze wam pokażę zadymiarze. Moja najwyższa ranga to jest na Edgarze czterdziesta pierwsza
I could do this if I wanted to.
z hiperdoładowaniem i oczywiście pierwsze złoto.
This is so lame.
No i tak.
Draco! I'm so ready for this. Nice piece of work!
No dobra widzowie, to ja z wami się żegnam. Pa!